Wojciech Bojdo, witam w kolejnym wydaniu serwisu informacyjnego FLESZ Radomsko24. Wolontariuszki z grupy Jedność Bez Granic z Radomska podziękowały za współpracę z Urzędem Miasta i Towarzystwem Budownictwa Społecznego. Działaczki przyjechały do Polski z Ukrainy.
Wiceprezydent Małgorzata Kańska-Kipigroch oraz prezes TBS-u Krzysztof Górnik odwiedzili siedzibę grupy Jedność Bez Granic w Radomsku. Panie z Ukrainy, które obecnie mieszkają w Radomsku, tworzą świece okopowe, siatki kamuflażowe, a także zbierają dary i tworzą paczki dla żołnierzy walczących na Ukrainie. Już udało się wysłać tam około 2000 sztuk świec okopowych i kilkadziesiąt paczek z żywnością i drobnymi upominkami.
Z początku my rozpoczynali z tak jednej puszki, które robili dla żołnierzy w Ukrainie. I to było w parku obok MDK. Później państwo kierowcy miasta Radomsko nadali nam taki lokal, gdzie my już możemy robić nie tylko puszki, ale pleść takie siatki kamuflażowe dla tego, żeby nakrywać czołgi albo inny sprzęt, taki, żeby schronić życie naszych żołnierzy. Robili przed tym świece okopowe. To jest jedyna możliwość dla żołnierzy, którzy jest w rowie, gdzieś tak odgrzeć albo przygotować sobie herbatę. I to zajmujemy się tym, żeby jakąś pomoc robili my i razem wygrali tę wojnę, która teraz przed rosyjskim terroryzmem jest w Ukrainie.
Proszę powiedzieć, robicie też paczki dla żołnierzy?
Tak, proszę zobaczyć тут paczki. Zbieramy ten puszki i takie mieszkańcy Radomska też nam bardzo pomagamy i bardzo im wdzięczni za ten pomoc, który okazuje, bo przychodzi do nas, przynoszą różne smakoliki, różne ciasteczka, czekolady, orzechy i my wszystko to zawsze łożymy w ten paczki. I później żołnierze, kiedy odkrywa, to może i coś odgrzeć, i jakieś takie witania z Polski. I zawsze dziękuję i dziękuję nam i przekazuję dziękowania mieszkańcom Radomska.
Kobiety przekazały na ręce Małgorzaty Kańskiej-Kipigroch podziękowania, a władze miasta oraz TBS-u przygotowały dla wolontariuszek także upominki związane z Radomskiem.
Przyszliśmy z pomocą mieszkankom Ukrainy, które na ten moment mieszkają w mieście Radomsku, aby miały miejsce, w którym mogą się spotykać, mogą nieść pomoc rodakom z Ukrainy, mogą pomagać sobie nawzajem, także mieszkańcy tutaj wiedzą, gdzie jest miejsce, które mogą odwiedzać i również wspierać mieszkańców Ukrainy.
Do siedziby cały czas można przynosić niepotrzebne ubrania, żywność, słodycze, które zostaną przekazane dla potrzebujących. Panie czekają także na świece, wosk i puszki, by dalej tworzyć świece okopowe dla żołnierzy. Dary można przynosić do lokalu przy ulicy Warszyca 3.
W tym tygodniu uczniowie ósmych klas szkół podstawowych mierzyli się z egzaminami podsumowującymi ich naukę w szkole podstawowej.
Egzamin ósmoklasisty to ogólnopolskie sprawdziany przeprowadzane corocznie wśród uczniów kończących szkołę podstawową. Mają one na celu ocenę wiedzy i umiejętności zdobytych przez uczniów w trakcie całego cyklu nauczania. Do napisania były trzy testy z języka polskiego, matematyki i języka obcego.
Stres, to wiadomo.
Nie, nie stresuję się ogólnie, ale najbardziej to z matematyki tak się boję.
Powtarzałam wszystkie lektury i gramatykę.
W Radomsku testy pisało ponad 570 uczniów, w tym 22 pochodzących z Ukrainy.
Przede wszystkim dobrze są przygotowani nasi uczniowie. Staraliśmy się stworzyć im jak najlepsze warunki i mam nadzieję, że dzisiaj pokażą właśnie te swoje dobre przygotowanie, które mieli już od tylu lat. Nauczyciele też świetnie byli tutaj zmotywowani do tego, żeby ich jak najlepiej nauczyć i przygotować do tych egzaminów.
Wyniki testu będą znane na początku lipca.
Wiceminister rolnictwa i rozwoju wsi Krzysztof Ciecióra spotkał się z sołtysami z powiatu radomszczańskiego, aby omówić problemy występujące na wsi oraz przedstawić programy wsparcia, jakie rząd ma w planach.
Spotkanie odbyło się w Gminnym Ośrodku Kultury w Kodrębie. Skupiło się na kwestiach związanych z rozwojem rolnictwa i społeczności wiejskich. Podczas spotkania wiceminister Ciecióra podkreślił znaczenie bliskiego dialogu między rządem a lokalnymi liderami wiejskimi.
Takich pomysłów, takich sygnałów, że takie spotkanie jest potrzebne, otrzymywałem całkiem sporo od dłuższego czasu. No i różne były koncepcje, aby to zrobić w poszczególnych gminach. Uznaliśmy, że zrobimy duże spotkanie dla wszystkich chętnych sołtysów z powiatu radomszczańskiego. I cieszę się, że udało się do tego doprowadzić. Chcę zaprezentować i rozmawiać o tych wszystkich programach rządowych, które obecnie realizujemy na terenie obszarów wiejskich. Większość z tych programów jest obsługiwana w mniejszym lub większym stopniu przez sołtysów. Oni są najbliżej osób, które z tych programów korzystają. No i chcę również porozmawiać, mieć taki feedback, taką informację zwrotną, na ile te programy jakby spełniają oczekiwania i na ile ich później realizacja będzie przebiegać. Więc takie spotkanie również dla mnie bardzo potrzebne. No, na pewno ostatnio temat wiodący, czyli temat dopłat do zbóż, ale warto przypomnieć, że wprowadzamy również nową perspektywę wspólnej polityki rolnej, czyli pieniądze na rozwój obszarów wiejskich, rozwój rolnictwa w Polsce. Tutaj też jest bardzo dużo zmian, które od tego roku wchodzą, a także inne działania, które obecnie proponujemy, chociażby pieniądze, zwiększanie dofinansowań do kół gospodyń wiejskich, ale także również dodatki dla sołtysów, które również będą od tego roku obowiązywać.
Wiceminister wysłuchał również uwag i problemów zgłaszanych przez sołtysów, które dotyczyły różnorodnych aspektów życia na wsi, w tym infrastruktury, rozwoju rolnictwa i potrzeb społeczności lokalnej.
Mam małe gospodarstwo, no i
Wszyscy wiemy, jak to wygląda. No. Ceny zbóż są coraz niższe, no i trzeba by coś z tym zrobić. No może dzisiaj uzyskamy jakąś odpowiedź na ten temat.
No, bolączki mieszkańców wsi, no to podstawowa sprawa jest opłacalność produkcji, a w tej chwili to jeszcze jest taka sprawa, że mamy niekontrolowany ten import zboża i innych artykułów. I jest bardzo mała opłacalność, nie wiadomo, co to będzie dalej. No, ludzie wyłożyli duże pieniądze na nawozy, nakłady są, a czy odzyskają to i w jakiej ilości, to się okaże dopiero, mi się wydaje, po żniwach.
Ja powiem, że tak zależy, z jakiej strony spostrzeżenia jest. No, niby może tak ciężko jest na przykład ze zbożem teraz sprzedać, bo ludzie zamagazynowali sobie zboża, a nie można teraz sprzedać, no bo wiadomo, jaka jest sytuacja. Potem ja na przykład troszeczkę, no nie mam tego mleka dużo, ale z mlekiem jest też ciężko, bo tak dali nam troszeczkę więcej, teraz znowu zabrali i tak nie wiadomo, czy tak dalej brać i funkcjonować z tymi krówkami, czy sprzedać, no bo wiadomo, jak to jest.
W Przedborzu uroczyście obchodzono święto ludowe zorganizowane przez członków Polskiego Stronnictwa Ludowego. Uczestnicy obchodów przemaszerowali wokół przedborskiego rynku i przeszli do Miejskiego Domu Kultury, gdzie odbyła się część oficjalna.
Święto ludowe to święto wszystkich, którzy są związani z polską wsią, szanują jej bogatą historię i tradycje, uznają też zasługi rolnictwa i chcą jego rozwoju. To jedno z polskich świąt wyrosłe w tradycji narodowej, ludowej i chrześcijańskiej, które utrwaliło się w świadomości mieszkańców wsi i zostało jej niezbywalną spuścizną. Nierozłącznie towarzyszy historii Polskiego Stronnictwa Ludowego.
Jest to tradycja od 1903 roku. <clears throat> Wówczas to na kongresie w Rzeszowie została podjęta taka decyzja, że będziemy świętować corocznie. Więc mamy za sobą 120 lat tradycji Święta Ludowego. Wówczas to była walka o równe traktowanie na wsi, walka o byt na wsi. Dzisiaj jest to walka o demokrację, o prawa rolników, bo Święto Ludowe jest to świętem wsi polskiej. Dzisiaj tragiczna sytuacja w rolnictwie, tragiczna sytuacja w skupie zbóż, o której media bardzo często podnoszą, właśnie jest takim również naszym buntem ludowców, co zrobić, żeby było lepiej, co zrobić, żeby temu problemowi wyjść naprzeciw. I chciałbym właśnie przy okazji tego święta wszystkim rolnikom podziękować za codzienny trud, za obowiązki, jakie przed nimi stoją i żeby uporali się z kłopotami, które w tej chwili ich dotykają.
Dzisiaj tematem numer jeden w takich częściach Polski, jakim jest właśnie powiat radomszczański, Przedbórz, to są sprawy rolnicze. To, co się wydarzyło rok temu, ten niekontrolowany napływ zbóż i innych artykułów rolno-spożywczych wywołał duży kryzys w polskim rolnictwie, głównie jeżeli chodzi o ceny. Rolnicy bardzo dużo zainwestowali, bo pamiętajmy, że były i są nadal bardzo wysokie ceny nawozów, ceny paliwa, koszty pracy. No i niestety nie przekłada się to na właściwą cenę zbóż i innych artykułów rolno-spożywczych. I na polskiej wsi to jest temat numer jeden.
Tak się trafiło, że jako organizacja miejska gminna PSL w Przedborzu mamy zaszczyt zorganizować w tym roku powiatowe Święto Ludowe. No, powiatowe Święto Ludowe jest takim tradycyjnym świętem Polskiego Stronnictwa Ludowego, ale to przede wszystkim jest święto mieszkańców wsi, rolników, tych, którzy żywią i bronią. I to jest taki ukłon w stronę tych środowisk. Przyjechało dzisiaj łącznie dosyć sporo osób, bo ze wszystkich 14 organizacji, które tworzą organizację powiatową, mamy praktycznie rzecz biorąc wszystkie sztandary, poczty sztandarowe będą brały udział w przemarszu.
Na przedborskim rynku na uczestników święta czekały stoiska przygotowane przez stowarzyszenia i koła gospodyń wiejskich. Można było tam spróbować kugla, pierogów i innych przysmaków. O oprawę muzyczną uroczystości zadbała orkiestra Maestro z Przedborza.
Edmunda Bodanka, prezes Stowarzyszenia Literackiego Ponad w Radomsku, wydała czwarty już tomik poezji poświęcony polskim lotnikom. Promocja wydawnictwa odbyła się w Urzędzie Miasta w Radomsku.
W promocji tomiku w hołdzie polskim lotnikom uczestniczyli m.in. byli lotnicy z Tomaszowa Mazowieckiego i Łodzi oraz przedstawiciele Częstochowskiego Klubu Seniorów Lotnictwa. Nie zabrakło harcerzy, samorządowców oraz osób, które wsparły wydanie tomiku.
Już od 2013 roku interesuję się lotnictwem. No i tak jakoś po prostu to się zakodowało. I teraz te wiersze, które napisałam, w większości dotyczą lotników powiatu radomszczańskiego i okolic. To mam na myśli Częstochowę, Bełchatów, Piotrków. Staram się, aby te tomiki przyciągały stroną wizualną też, a więc przy każdym wierszu są zdjęcia stosowne.
No i nie ukrywam, że troszeczkę pracy to wymagało.
Wydarzeniu towarzyszyła wystawa modeli samolotów oraz występ artystyczny uczniów Państwowej Szkoły Muzycznej w Radomsku.
Sprawdzamy, jak postępują prace przy przebudowie ulicy Krasickiego w Radomsku.
Kończą się prace związane z układaniem robót brukarskich, z wykonywaniem robót brukarskich na pierwszym odcinku tej przebudowanego odcinka ulicy, czyli od ulicy 11 listopada do skrzyżowania 11 listopada do skrzyżowania z ulicą Sadową. Prace brukarskie, natomiast cały czas mamy wstrzymane prace bitumiczne. Tutaj powodem jest usuwanie kolizji. Mamy gdyby dwa problemy. Kolizje energetyczne. Do przestawienia jest 5 słupów niskiego napięcia. Nadal czekamy na wyłączenie prądu, bo żeby tą operację wykonać, niestety musi być sieć wyłączona spod napięcia. I drugie kolizje, które też jeszcze tam troszeczkę blokują zakończenie tych prac, to jest przebudowa linii telekomunikacyjnych. Także planujemy, że dopiero na początku czerwca zostanie wykonana nowa nawierzchnia na tym odcinku i puszczony ruch właśnie do ulicy Sadowej, natomiast dopiero wówczas rozpoczną się te właściwe prace związane z budową ronda na skrzyżowaniu z ulicą Kościuszki. Na tym samym wiemy już, że prace nie zostaną wykonane w terminie, będą nieco opóźnione.
Czyli kierowcy muszą się przygotować na jeszcze trochę problemów.
No niestety tak, teraz będą problemy innego rodzaju, zamknięte zostanie skrzyżowanie za przejazdem kolejowym, natomiast wszystkie hurtownie, które do tej pory tak cierpiały z powodu braku trudności dojazdu do swoich firm, no to już będzie nieco łatwiej. Ten odcinek od 11 listopada do Młodzowskiej aż do prawie Sadowej będzie otwarty dla ruchu kołowego.
Czas na sport. W dniach 20 i 21 maja rozegrano trzecią kolejkę Radomszczańskiej Ligi Szóstek Piłkarskich.
W lidze na prowadzeniu są dwa zespoły, które nie zaznały jeszcze porażki w tegorocznej edycji. To Albatrosy i GBD Architektura. W trzeciej kolejce Albatrosy wygrały z Gold Carem 6-4, a GBD Architektura wygrała minimalnie z Huraganem Wiśniówka 2-1. Oprócz Huraganu bez punktów pozostaje drużyna Szansy, która przegrała z Meblomatem 2-1. Wysokie zwycięstwo odnotowali Gołębiarze w meczu z Bukmacherami, wygrywając 11-2.
Na koniec jeszcze informacja z policji. Pijany kierowca był sprawcą śmiertelnego wypadku na A1.
Do wypadku doszło 21 maja około godziny 15 na autostradzie A1 na wysokości miejscowości Łojki w powiecie częstochowskim. 41-letni kierujący Oplem Vivaro, jadąc w kierunku Ostrawy, w wyniku nieprawidłowej zmiany pasa ruchu zderzył się z prawidłowo jadącym prawym pasem ruchu pojazdem osobowym Audi, który po zderzeniu zjechał na pas awaryjny po prawej stronie. Natomiast Opel siłą odrzutu uderzył w bariery energochłonne, po czym kilkakrotnie obrócił się wokół własnej osi, I zatrzymał się na lewym pasie ruchu na przeciwnej jezdni w kierunku Łodzi. 4 osoby wypadły z pojazdu, 3 były reanimowane. Pomimo reanimacji życia dwóch pasażerów, 41 i 33-letniego mężczyzny, nie udało się uratować. Na miejscu pod nadzorem prokuratora przez kilka godzin pracowali policjanci z Częstochowy wspólnie z mundurowymi z Komisariatu Autostradowego Policji z Gliwic oraz strażacy. Jak się okazało, 41-letni sprawca wypadku był pijany. Jego badanie wykazało ponad 1,5 promila alkoholu w organizmie. Ponadto pobrano mu krew do badań na zawartość substancji innych niż alkohol. Jak ustalili śledczy, Oplem Vivaro podróżowało 6 mężczyzn. To mieszkańcy Warszawy w wieku od 33 do 41 lat.
W dzisiejszym serwisie to już wszystko. Dziękuję za wspólnie spędzony czas. Czytajcie nasz portal i śledźcie media społecznościowe. Do zobaczenia za tydzień.